Dzisiaj odcinek Blind Test dwa zagramy. Pierwszej grę ja już ileś tam przechodziłam, ale bez nagrywania, bo wtedy nie umiałam. A teraz to zrobimy. Was wezmę do tego świata. Jak chcecie zobaczyć drugą część, to zostawiajcie sto tysięcy łapek w górę i będzie kolejna część, co będzie fajowo. To zaczynamy. E, jak coś, ja nowy film stawiłam, czyli e, no straszne, straszna działka, to no Toca Boca World. Jak znajdziecie pierwszą, e, e, znajdziecie jak e, znajdziecie jakiś kulec, e, jakiś taki no, no dobra, już nie będę tego powiedziała, a zaczynajmy. Tylko ustawię kamerkę. No, poczekajcie widzowie. No. Zaraz włączę i przetestuję, jak wygląda ten film, bo ja, no wiecie, tylko ten. Zaczynamy. Dobra. Nie chcę tego. No nie mam tych niestety. Ale wiecie, co bym chciała? Ćwiczenie. Tylko to. No. Eee, co ty robisz? Dobra, nie chcę tej kamerki, bo ona mnie przerasta. No zobaczcie! No dawaj. No! Dobra, tylko nie gramy, bo to jest głupie. Nie chcę tego. Proszę, nie chcę tego. Mm. No Robloxa sobie nie zagramy. Mam innych gier różnych. Dobra, to zagramy. Ale jak będzie mnie denerwować, to nie będę to grała znów. No znów to. No właśnie, nie przesadzało. I sobie poczekajcie, bo ja muszę się napić, będę bez rozmowy, ale na razie będę musiał być przed... I sobie jestem, włączam już inną grę. Skoczyła mi reklam, reklama, a nie chcę reklam, sobie tego oto Minecrafta.
Widzicie, jaka jestem? Chociaż nie... Nie. A się wygląd. To jest mój ulubiony. Ten jest taki ładny. No tylko to jest lubię, ale... No weź. Ale... Nie chcę butów, bo już mam buty. Eee, Minecraftowe. A robię sobie. Klikamy tak. I tak. Idziemy szybko na dyskotekę. Co jest? Jak je... Czemu to jest takie dziwne? Śpi. Matko jedyna, śpi. Halo? Jedynak. To jest gracz? Polak. Tak no, czemu jest Polakiem, a nie pisze po polsku? Discord X C D to nie jest po polsku, a, jest, a ty jesteś po polsku. Mam po polsku. Ty jedyny. Czekajcie. A kto ciecie ogląda, jak ciecie będą tym o... Boże. A kto ciecie ogląda, nie to przepraszam. Ale jak to ciecie będą oglądać, to przepraszam. Boże. Tutaj to trochę widać akurat.
No! I co przestaliście już? Widzowie, ale widzowie, to nie ma. Tak. Dobra, nie chcę tej gry, bo ona jest za nudna, za kręcąca. Czemu tam tej gry jakieś pocałunki można zrobić, matko jedna. Co ja robię? Dobra, nie chcę wam pokazywać mojej twarzy tutaj. Mm, bo ona jest głupia, powiem. Jeszcze tutaj pokazała mojej twarzy. <laughs> Nie ma. Dobra, jeszcze tą. Znaczy nie tą. Nie tą. My cat zagramy. No, dawaj. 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 No nie chcę tej. Nie! Nie chcę! Widzowie, to jest koniec odcinka. Ile gier zagraliśmy? Poczekaj. Tak, zagraliśmy jeden. Tutaj było? Jeden. Jest na razie. I tak. I co zagraliśmy, widzowie? Tutaj, nie wiem. I dwa. I trzy. Dobra, to co zagraliśmy? Nie, ale przed. Przed co graliśmy? I co, ja zagraliśmy przed? Policzcie i napiszcie komentarzu, bo jeszcze nie pamiętam. No to widzowie, żegnamy się, a z dwa tysiące dwadzieścia dwa tysiące, jak będzie, to stawiam kolejny odcinek na yy, z yy, gierkami. Yy, z gierkami tymi, no, nudnymi, najgorszymi i tak dalej. No to pa!